Witam w newsach, a dzisiaj w nich ruszył Puchar Narodów Afryki. Tymoteusz Puchacz zagra w zespole z Turcji. Masa goli w Serie A. Jakub Kamiński zostanie zawodnikiem niemieckiej drużyny. Ruszył Puchar Narodów Afryki. W meczu otwarcia Kamerun grał z Burkina Faso i to drużyna Kamerunu wygrała ten mecz dwa do jednego. Gole dla Kamerunu strzelił Vincent Aboubakar dwa razy z rzutu karnego, dla Burkina Faso gola strzelił Gustavo Sangare. W drugim meczu Etiopia gra z Republiką Zielonego Przylądka i podczas nagrywania tego odcinka jest trzydziesta ósma minuta i cały czas wynik bezbramkowy. Tymoteusz Puchacz dzisiaj przejdzie testy medyczne przed wypożyczeniem go do Trabzonsporu. Jak wiemy, jego pobyt w Unionie nie jest zbyt udany. Do tej pory nie zagrał ani jednego meczu w Bundeslidze. Puchacz miał nie tylko ofertę z Turcji, ale też z Werderu Brema. W tamtym sezonie drużyna z Bremy spadła z Bundesligi i aktualnie w drugiej Bundeslidze zajmuje siódme miejsce. W niedzielnych meczach Serie A trochę się działo. W najciekawszym meczu A S Roma grała z Juventusem, a tam wynik trzy do czterech dla Starej Damy. Bramki dla Romy strzelali Abraham, Mkhitaryan i Pellegrini, a dla Juventusu Dybala, Locatelli, Kulusevski oraz De Sciglio. W innych meczach Udinese grało z Atalantą i to właśnie drużyna Atalanty wygrała ten mecz aż sześć do dwóch. Grało też Napoli z Sampdorią i tam wynik jeden do zera dla Napoli. Genoa Spezia zero jeden, Empoli Sassuolo jeden do pięciu i Wenecja grała z A C Milan i to drużyna Milanu wygrała ten mecz trzy do zera. Jakub Kamiński po tym sezonie w Lechu może przejść do Wolfsburga. Dokładna kwota nie jest znana, ale jest to podobno dziesięć milionów euro. Będzie to jeden z najdroższych zawodników sprzedanych w Ekstraklasie. Na czele cały czas Jakub Moder z Lecha, a na drugim miejscu Kacper Kozłowski z Pogoni Szczecin. To tyle na dzisiaj. Standardowo zostawcie łapkę w górę pod odcinkiem oraz jakiś komentarz. Pamiętajcie, że zawsze odpisuję. A jeżeli podobają Ci się moje materiały, to zapraszam do subskrybowania tego kanału. To do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!